Witam Was po raz kolejny w Wirtualnej Akademii Kreatywnego Malucha Twórcze Skrzaty, działającej w strukturach Wąbrzeskiego Domu Kultury. Moi kochani, rozpoczęły się ferie, a my w dalszym ciągu nie możemy spotkać się na cotygodniowych zajęciach w Domu Kultury, dlatego przygotowałam dzisiaj dla Was propozycję na twórcze i pomysłowe spędzenie wolnego czasu, którego teraz będziecie mieć pod dostatkiem. Moi drodzy, dzisiaj zrobimy papierowe mini zoo. Pomagać mi będzie tradycyjnie pani Marlena, ponieważ Was tutaj być nie może, więc ona będzie takim twórczym skrzatem, który będzie mnie wspomagał w tej pracy plastycznej. Co nam będzie potrzebne, żeby wykonać takie mini zoo? Oczywiście oprócz dobrego humoru, zaangażowania i może pomocy kogoś dorosłego, kilka materiałów plastycznych, a więc będzie to blok techniczny, blok rysunkowy, kleje, farby, kredki, flamastry, rolki papierowe, jakieś ozdoby, bibuła, papier kolorowy i filc. Moi kochani, zaczniemy od zrobienia szkieletu naszego mini zoo, a będzie to podstawa i ścianka. A więc co nam do tego będzie potrzebne? Do podstawy na pewno będzie nam potrzebny kawałek brystolu albo bloku technicznego i tak samo do ścianki, do której później będziemy przyklejać chmurki, ptaszki czy też słoneczko. A więc zaczynamy. Pani Marlena teraz będzie przyklejać do podstawy zielony filc, który będzie imitował trawę. Ja natomiast teraz dorysuję tam kwiatki czy jakieś inne roślinki, żeby ta kartka była po prostu wesoła.
Kiedy już skończycie, wtedy robimy ściankę, do której przyklejać będziemy pozostałe materiały. Zginamy kartkę na dole, doklejamy dwustronną taśmę i łączymy te dwie kartki ze sobą. I tak wygląda nasz wstęp do papierowego mini zoo. I teraz robimy drzewka, tak jak tutaj widać, możecie sobie spojrzeć. Wycinamy chmurki bądź słoneczka. Zabieramy się za robienie drzewa. Do drzewa będzie nam potrzebna papierowa rolka, którą możecie sobie pomalować, pokolorować, bądź zwyczajnie, tak jak tutaj w tym przypadku, okleić papierem. Wycinamy koronę drzewa, odrysowując na kolorowym papierze. A teraz zabieramy się za robienie różnych zwierzątek. No bo jak mini zoo, to muszą być i zwierzątka. My mamy dla Was akurat propozycję zrobienia pszczółki, sowy, misia, ale również mamy tutaj inne zwierzątka, które robiliśmy wcześniej na zajęciach i możecie je spokojnie sobie wykorzystać. My robimy z panią Marleną pszczółkę. Tutaj nam będzie potrzebna rolka pomalowana akurat w kolorze żółtym, dwa paski czarne, bo tak wygląda pszczółka, główka i skrzydełka, które możecie sobie wyciąć, pomalować, pokolorować według własnego uznania. A więc zabieramy się do pracy.
A teraz zrobimy misia. Czyli wycinamy główkę, doklejamy oczka, uszy, łapki i będzie kolejne zwierzątko. I miś kolorowy, wesoły, to kolejne zwierzątko do naszego mini zoo. Teraz chcemy Wam zaproponować zrobienie sowy. Analogicznie jak w poprzednim wykonywaniu zwierzątek. Rolka papierowa, kolorowy papier i to wystarczy, żeby powstała sowa. Ja Wam tylko pokażę, jak zrobić górę tej sowy, a więc zakładamy jedną stronę rolki na drugą i powstają nam uszy. A teraz bacznie obserwujcie, jak wykonujemy sowę. Oczywiście tych zwierzątek może być jeszcze wiele. Może to być lis, którego zrobicie analogicznie jak tamte zwierzątka. Wystarczy tylko rolka od ręcznika papierowego, kolorowy papier, a resztę to wasza inwencja twórcza i wyobraźnia. Moi drodzy, mamy dla Was jeszcze niespodziankę. Trzy osoby pierwsze, które przyślą nam zdjęcie wykonanego przez siebie papierowego mini zoo, otrzymają drobne upominki.
I jeszcze na zakończenie mam dla Was jedną propozycję. Moje twórcze skrzaty, które przychodzą na zajęcia do Domu Kultury, bardzo lubią wykonywać tę pracę. A mianowicie tutaj potrzebna byłaby pomoc rodziców. Poproście, aby do kartki papieru przykleili Wam jakieś dodatkowe elementy. Może to być słomka, może to być płatek kosmetyczny, może być to kawałek materiału, gąbki, a Wy oczami wyobraźni stwórzcie taki rysunek, żeby ten element znalazł się w środku. Stwórzcie po prostu pracę, która będzie z tym dodatkowym elementem spójna. Mam nadzieję, że Wam się to uda i że spędzicie kreatywnie i pomysłowo te ferie. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia. Mam nadzieję, że już tutaj w Domu Kultury w przyszłym miesiącu.